Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry, moi mili. Dziś, 20 kwietnia, zapraszam, wysłuchajcie fragmentu listu napisanego przez świętego ojca Pio do ojca Benedykta w kwietniu 1915 roku. Jak to się dzieje, Ojcze, że kiedy jestem z Jezusem, nie przychodzi mi na myśl wszystko to, o co chciałem Go prosić i miałem tego intencję i stanowczą wolę. Właśnie to zapomnienie sprawia mi dotkliwy ból. Jak to sobie wytłumaczyć? Do tej pory niczyje wyjaśnienia nie przekonały mnie do końca. Powiem Ci coś dziwniejszego jeszcze. Kiedy jestem razem z Jezusem, zdarza mi się prosić Go o rzeczy, o których wcześniej nigdy nie myślałem. Przedstawiać Mu osoby, o których nie tylko, że nigdy nie myślałem, ale co budzi we mnie jeszcze większe zdziwienie, których nigdy nie znałem i nigdy nawet o nich nie słyszałem. Zauważam jeszcze, że gdy coś takiego mi się przydarza, Jezus nigdy mi nie odmawia łask, o które proszę dla tych osób. Moi mili, 20 kwietnia to również wspomnienie świętej Agnieszki z Montelpaucio. Była włoską zakonnicą i mistyczką. Uważana jest za jedną z najważniejszych świętych w historii Kościoła. Już jako młoda zakonnica była znana z głębokiej pobożności, ascetycznego życia i nadzwyczajnych charyzmatów, jako dar modlitwy i proroctwa. Jednym z najważniejszych cudów związanych z Agnieszką jest historia o cudzie eucharystycznym. Według tradycji, podczas procesji eucharystycznej, gdy kapłan wniósł konsekrowane hostie, podłożyła je one pod korporale. Są to chusty podkładane pod naczynia mszalne.
Kiedy hostie tam leżały, korpolar został podniesiony. Hostie już jednak były niewidoczne, co było uważane za cud. Agnieszka była również znana z głębokiej kontemplacji, ascetycznego życia i wielkiej miłości do Jezusa Chrystusa i Maryi. Jest patronką kobiet w ciąży i osób cierpiących na choroby. Moi drodzy, życzę miłego dnia. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia. Pa!